Nie jest to książka poprawna politycznie, ale jest skuteczna. Nie znajdziesz tu lukru, nie znajdziesz słodkich obietnic, że szczęście to najwyższa cnota. Znajdziesz coś znacznie bardziej wartościowego, brutalną prawdę, że jednym z niewielu pewników w życiu jest cierpienie. Nietzsche powiedział, żyć to cierpieć, a przeżyć to nadać sens cierpieniu. I właśnie o tym jest ta książka, o tym, jak sprawić, by twoje cierpienie nie było bez sensu, bo możesz cierpieć z sensem, albo możesz cierpieć bez sensu. Wybór zawsze należy tylko do ciebie. Nie jest to książka, która będzie cię klepać po plecach, bo od kiedy klepanie po plecach kogokolwiek wyrwało z wygodnego grajdołka. Tu nie chodzi o to, by było miło, tu chodzi o to, żeby było prawdziwie i skutecznie. Znajdziesz w niej to, czego nie powiedzą ci specjaliści, że szczęście bez bólu nie istnieje, że agresja nie jest zła, jeśli potrafisz ją wykorzystać, że wstyd jest narzędziem kontroli społecznej, które trzyma cię za gardło. Znajdziesz tu nie tylko filozofię, ale i praktykę, jak w modelu Mority, gdzie gniew i lęk mogą stać się twoim paliwem. Znajdziesz tu strategie, które pozwolą ci obrócić własne gówno w złoto, zamiast w nieskończoność rozkopywać traumy i pytać dlaczego. Możesz pomyśleć, że to tylko narracja, że każdy może tak napisać, ale różnica polega na tym, że każda rzecz, którą właśnie tu znajdziesz, ma swoje podstawy w badaniach, w literaturze i w nauce. To nie jest coachingowy bełkot, to psychologia bez kagańca. Nie jest to książka dla każdego. Jeśli chcesz być normalny, dopasowany, akceptowany, to nie jest to pozycja dla ciebie. Ale jeśli masz dość średniej krajowej i nie chodzi tutaj w ogóle o pieniądze, jeśli chcesz przestać się wstydzić, przestać pytać o pozwolenie i zacząć naprawdę żyć, to znajdziesz tu narzędzia, których potrzebujesz. Niepoprawna politycznie psychologia. Książka, której nie napisałby nikt, kto chce być lubiany. Książka, której potrzebuje każdy, kto chce być wolny.